Witam serdecznie wszystkich na moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą i dzisiaj będą to naprawdę chyba rozmowy sama ze sobą, dlatego że jestem teraz w takim czasie ciężkim, trudnym, że nie była, no nie myślałam sobie, że dzisiaj będę robić ten filmik, ale robię go dlatego, żeby sobie troszeczkę poukładać to wszystko, co, co się dzieje, co się dzieje też w mojej głowie. Tytuł tego filmiku to jest Zaprogramowane przekonania, se tą zerką se na kartka, to największa bestia, największa bestia, bo determinuje całe twoje życie. I chciałam wam powiedzieć, że ten listopad, który jest już za nami, był takim jednym z najgorszych miesięcy, jakikolwiek sobie wyobrażam, bo te energie pod koniec miesiąca były tak silne, że wielu ludzi, którzy już zrobili dużo pracy wewnętrznej, wywalało normalnie z, z torpedą z butów. I nie tylko, i nie tylko ich, ale też wie, wie, wielu, wielu ludzi, którzy byli też, są też nieświadomi na tej ścieżce. I takie mam teraz wrażenie, że naprawdę już się nic nie ostanie, co starego, że ten świat już chce tak podążać i tak jak też już to kiedyś na moich filmikach powiedziałam, zapomnijcie o jakimś globalnym przebudzeniu, że zrobi się tak klik i wszyscy będą w miłości i światełku chodzić, nie ma kurwa szans. Jest teraz taki czas, <clears throat> że jak nie spojrzysz do swojego bagna, do swojego gówna, to nic się w twoim życiu nie zmieni, a jeżeli nie spojrzysz, to życie za ciebie to zrobi. I też e, nie tylko to nie jest żadna kara, żebyście sobie nie myśleli, to nie jest e, jakiś tam, że ktoś wam chce coś złego zrobić, tylko życie już nie wytrzymuje, cały ten wszechświat chce iść w innym kierunku, w nowym kierunku, do nowych przekonań, do nowych programów, które będą wspierające, a nie takie destruktywne, jak my do tej pory mieli. Czyli ja wam chcę też się podzielić taką moją osobistą sprawą i nie chcę wypowiadać tutaj kodów, jakby to powiedzieć, takich bestialskich lekarzy, którzy wypowiadają słowa, które kodują ludzi nieświadomych, którzy dawają im, które dawają im beznadzieja, beznadziei. Są to do nich rzeczy, które, no, słowa wypowiadane, które nie dają żadnej nadziei i ja po prostu osobiście, że jest teraz dotknięto taką sytuacją z moją mamą, ona jest na intensywnej neurologii. Nie chcę tu wypowiadać, co jej jest, bo ja nie będę kodować tych, tych wszystkich od nich regułek, bo ja wiem, że jest coś więcej ponad nami wszystkimi i że wszystkie rzeczy się dzieją dla nas, do naszego dobra i do naszego, do naszego wzrostu. I tak jak Wam powiedziała, ta sytuacja też mnie wywaliła z butów. Oczywiście ja patrzę na nią troszeczkę inaczej niż do tej pory bych patrzyła, ale mimo tego pierwsza doba to miała po prostu taki zacisk w żołądku, lęki, niesamowite lęki o mama moja i po prostu o przetrwanie, o, o życie.
Lęki, że sobie nie poradzę, że nie dam rady tego udźwignąć, lęk, że, że mnie to po prostu zabije teraz ta cała sytuacja, bo to nie jest tylko związane z mamą, ale z całą infrastrukturą, którą ona do tej pory gdzieś się tam opiekowała, że spadnie to na barki. Ale tu nie chodzi tylko o moja, o moja, to co ja muszę teraz zrobić w tym kierunku, ale ogólnie o mama. I, i też właśnie z tego miejsca chcę podziękować wszystkim osobom, które stały się moją rodziną duchową, za niesamowite wsparcie w tym czasie, za to, jak naprawdę dawali mi w tej, w tym czasie dużo otuchy i siły na różnych, na różnych poziomach, każdy na swój sposób. I tak widzę też to w tym wszystkim, jak ten rozwój mój, ta wewnętrzna praca moja, jak to przynosi niesamowite efekty. Dlatego proszę Was, wręcz Was błagam o to, żebyście się nie poddawali, żebyście nie rezygnowali z tego, jak będzie naprawdę ciemno. Jak będzie ciemny tunel, gdzie nie widać tego światełka, bo jak to zaczyna wywalać te wszystkie, te wszystkie nasze emocje, one, tam jest tyle tych warstw, jak to wywalo. Ja była w takim okresie przez kilka lat, że ja po prostu nie wiedziała, jaka jest przodek, a jaka jest zadek, naprawdę, wierzcie mi. I nie było praktycznie światełka żadnego i to wy-, wywalało jedna rzecz za drugą. Ja była po prostu cza-, cały czas przem-, przemielono na wszystkie sposoby i, i za każdym razem szła do przodu i sobie myślała, że już teraz wychodzę na prosto, idę teraz już w kierunku tego, co chcę w moim życiu. A nagle tu dup z drugiej strony, gdzie nie ma żadnej kontroli nad niczym, bo to chodzi nie o moje życie, tylko o życie mojej mamy, która no, nie do końca była świadoma tych wszystkich procesów, które ja przechodziła, bo też no, była mocno na zewnątrz, moc, jest, bo ja go w, w czasie przeszłym, dlatego że to życie, które ona przedtem prowadziła, już nie będzie taki, bo ona dostała szansę na to, żeby je zmienić całkowicie i te właśnie sytuacje, te takie drastyczne, takie zatrzymania nas poprzez ciało, kiedy ciało już mówi stop, to wtedy to jest ta niesamowita szansa na zmiana, bo człowiek jest tak skonstruowany, że on się nie zatrzymie, bo on będzie go doła jeszcze, a jeszcze, a jeszcze, a mama moja żyła, żyje dla wszystkich, ale nie dla siebie. Tej miłości do samej siebie było bardzo mało i dojeżdż-, dojeżdżała po prostu siebie w jakiś tam bardzo taki sposób. Nie szło ją do niczego namówić, żeby coś zaczęła robić ze sobą. Jak już robiła, to tylko na krótki okres czasu i potem znowu z tego rezygnowała. I teraz jest szansa do tego, żeby, żeby to wszystko zmienić i, i żeby po prostu tutaj wszyscy ob-, obok tej całej sytuacji em, mają też z tym wszystkim, z tą jej sytuacją też swoje procesy, bo ja też je mam. Mój temat to jest zaufanie, że nie mam kontroli nad tym, co się dzieje i zaufanie w te życie, które jest wewnątrz mnie. I przede wszystkim o, o czym chciałam teraz wam mówić, to o tych programach, bo ja sobie po prostu je obserwowała, jak one odpierdalały jeden za drugim, jak torpedy, jak takie rakiety, jedna za drugim odpierdalały, jak moja mama po prostu no, straciła przytomność i leżała i, i była, nie wiedziała po prostu, co robić. Ale y, widziałam i obserwowałam to, dlatego ten filmik jest zatytułowany Bestia. Ten programy, mówię o tym, program to jest przekonanie. To są z, y, zapisane przez ciągłe powtarzanie, zapisany program jakby, jakby w, pro, w, w komputerze i on jest tak zapisany i on nie będzie nic innego na, na zewnątrz dawać, jak tylko ten zapis. Jeżeli my tych zapisów nie zmienimy, to nasze życie w ogóle nie ma szans na zmianę. I dlatego ja tak bardzo mocno Was uczulam do tego, żebyście po prostu wzięły to za rogi, wzięły to za rogi te programy. To, to jest najważniejsze. To jest tak jakby, jak już, już Wam to gadała, przekonanie i program, on leży na samym dnie i jest takim y, projektem domu, naszym, naszego własnego domu. On jest projektem, całym tym planem budowy i dopiero z tego planu budowy wypływają emocje, czyli z tych przekonań wypływają emocje, które budują, które są budulcem i materiałem do budowy tego, tego domu. To są, to są emocje właśnie, uczucia. I w tym, i potem następne myśli, one już są tym takim, tym, tym, tym już y, y, pracownikiem, który już to buduje ten dom i tym końcowym efektem jest ten wynik. I dlatego tak bardzo Was uczulam na to, żebyście bardzo mocno zwracali, co Wam wypierdalo jako pierwsze. Czasami tego programu nie widzimy, tego przekonania, które odpala, bo już widzimy eno emocja. I teraz ja Wam powiem o tych programach, które mi odpalały, przekonaniach takich, że ja już nie dam rady, ja już z tym nie dam rady, to już jest za dużo na mnie, ja nie dam rady, nie mam siły, ja się boję, lęk po prostu, niesamowity lęk i brak kontroli nad wszystkim. Umysł jest tak zbudowany, że on jest takim mechanizmem, który chce tylko przetrwać. On ma przetrwanie w sobie i wyprodukuje dużo lęku. I, e, i oczywiście, jeżeli my będziemy się obracać i identyfikować z tą kopułą, to nie ma szans, żeby my na tym, na tej ziemi żyli tą, tą pełnią życia. To oczywiście ja potrzebowała doby, bo wiadomo, mama była, yy, czy je, czy nie chcę tego powtarzać, bo nie będę gadać nawet tego, co one, co ci lekarze mi powiedzieli, bo była tam taka zołza, to totalna bestia człowieka, bo mo-, mogę powiedzieć, że pielęgniarki były, no, naprawdę są wspaniałe i pomagają, naprawdę widzą, widzę do tych ludzi, mają niesamowite serce, ale Ta doktorka jedna nie miała z inną do czynienia, nie chcę wymieniać jej nazwiska, to jest po prostu była bestia, totalna bestia, jakby robot, który wypowiada słowa druzgocące, nie mające poczucia, co ten drugi człowiek po tej drugiej stronie, który stoi pełen lęku i troski o swoją matka, może czuć w tym momencie. Ona po prostu dojebała tak, żeby kurwa mnie tak przybić do totalnej ziemi i mnie z tym tak zostawić i nie dać mi żadnej nadziei na nic po prostu, nie? Taki rychtyk robot, kurwa, taki. I ja nie chcę tak w takim, w takim świecie żyć. Ja by wolała moja mama zawieźć do szamanów, kurwa, do namiotu i tam ją leczyć, niż w tej instytucji. Dlatego taki lęk też miałam przed tym wszystkim, ale wiem, że ona jest też w innych rękach, jest dużo, yy, dużo jest wypowiadanych modlitw, czy słów, czy, czy w intencji jej, także wiem, że dużo wsparcia płynie na poziomie duchowym. Ja też wysyłam wszystko, co mogę, bo na poziomie duchowym robię, czaruję, moja praca wykonuje tej czarownicy, za którą mnie wszyscy uważają i robię tutaj swoja robota, ale i tak nie mam wpływu na to, no, no, no nie mam wpływu na, na, na to, co, co w niej, jakie procesy w niej się tam w tym momencie zadziewają, ale teraz w tym momencie ona potrzebuje tego wsparcia, bo nie umie tego sama teraz zrobić, nie? Także Was też proszę o to, żebyście nie myśleli o mnie w ten sposób, że teraz coś strasznego się stało, ale żebyście mi zasilali tą myślą, że będzie dobrze. No i teraz chcę wrócić do Was, do tych programów, które są bestią, do tych przekonań, które są bestią. I teraz ta moja praca też z ludźmi, z Wami, ona polega właśnie na tym, żeby wypo-, wy-, wyprowadzić te wszystkie programy na powierzchnię i żeby je zamienić. Tylko to nie jest kwestia jednego dnia i to nie jest kwestia jednego miesiąca, to nie jest kwestia pół roku, to jest może kwestia kilku lat nawet, bo jeżeli my nosili przez pięćdziesiąt lat w sobie bardzo silne przekonania, które zostały nam wpisane już w przedszkolu, w szkole, w domu i one są cały czas aktywne i dopóki my nie rozpoznamy tych, tej aktywności, tych programów, tych przekonań, to nic się nie zmieni. I możecie robić dużo sobie rytuałów na różnych poziomach oczyszczań. Nic wam to nie pomoże, bo ten program jest zapisany po prostu w waszej podświadomości i on y, po prostu, jak wy go nie wymienicie waszą wolą, waszym, waszą decyzją, to nic się w tym nie zmieni. I te, jak ja już go wymieniam, na przykład na taki, jak ja dosta-, dostała, zaraz mi wyskoczył program stary, ze starej piwnicy mi wyskoczył, że ja już nie dam rady, że ja się ugna pod tym ciężarem. I ja sobie tak z nim chodziła, z tym programem przez jeden dzień i mnie on dobi-, po prostu mnie sprowadzał do parteru, do kolan i se myśla, kurwa, ty kurwo, what the fuck, co ty kurwa chcesz ode mnie? Ty mnie chcesz po prostu dojechać i zabić, żeby ja uwierzyła w to, że ja nie dam rady. Ja do kurwy nędzy, tyś nie jest tutaj tym, ki-, kto panuje nade mną. Oczywiście miała też wsparcie moich przyjaciół, którzy mi tak dup, y, po prostu mnie chcieli gdzieś tam wesprzeć swoim słowem i to się im udało, bo trwało to tam dwa dni.
I dzisiaj tak czuję taką w sobie moc i taki wkurw na ten, na ten program pojebany, który jest tak jakby z jakby oddzielną świadomością. To jest bestia. Jak ja se obejrzała ten program tak z zewnątrz, że widziała ta, ta postać tego programu, to są te takie demony, które nas właśnie, których się ktoś boi na zewnątrz, tych demonów, to on ich nie ma, tylko one są właśnie w nas, bo my je tworzymy sami naszymi decyzjami. I teraz obejrzałam sobie ten program, ja już nie dam rady, ja się ugna po tym, ileż ja jeszcze mogła znieść, wiele ja już kurwa wytrzymała, ale ile ja mogła jeszcze znieść. I w tym momencie dostałam taki, taki wum, taki impuls od środka, że, że ja mam po prostu ten program po, se po prostu spolić w piecu i nowy włożyć, że ja ze wszystkim dam rady. Nie ma czegoś takiego, żeby mnie coś złamało i żeby, żeby ja się ugięła pod jakąś sytuacją. Nie ma takiej opcji. I są my zaopatrzeni też teraz dziś w tej, w tej sytuacji. Ja wam też ostatnio gadała cały czas, że się czuję tako samotno, nie sama, że jest, sama, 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 bo moje życie się całkowicie przebudowało. Jestem sama, oczywiście fizycznie jestem sama, ale duchowo mam niesamowitą duchową rodzina i teraz dopiero mi ten, ta sytuacja pokazała, ile ludzi, ile ludzi jest po prostu ze mną i to też jest taka wdzięczność płynie, że każdy tutaj chce pomóc i zrobić to, co najlepiej umie zrobić. I to po prostu tak samo jak wy, czujecie się sami, macie jakąś sytuację, która jest bez wyjścia, to nie wierzcie, nie, nie wierzcie w to, tylko wróćcie do tego, tak jak w tych kilku krokach, które wam tam na ostatnim filmiku, którymś tam opowiadała, że najważniejsze jest rozpoznanie i przypomnienie sobie tego, kim my są i rozbiciu tych wszystkich programów. I ten jeden program, który jest najsilniejszy, to jest tego oddzielenia, że my są oddzieleni od Boga, od źródła, od wszechświata, od Stwórcy, my są oddzieleni, my tu chodzimy na tym pastwisku samoistnie. To jest wszystko jedna wielka iluzja i kłamstwo tego Matrixu, tego całego świata, który nam chce wmówić, że my są takimi małymi robaczkami, malutkimi, którzy są zdani na to, co się tutaj dzieje. Oni nam we-, przyflancowali nas, na-, zaszczepili w nas te wszystkie destruktywne programy, że my potrzebujemy na zewnątrz, potrzebujemy tych guru, tych doktorów, tego guru, tego wszystkiego. Wiadomo, ja nie chcę nic na lekarzy gadać, bo oni byli potrzebni w tej sytuacji, w tej sytuacji, kiedy jest taki, taki nagły wypadek, że trzeba działać i ratować życie. Ale żeby temu wszystkiemu zapobiec w jakiś sposób, y, to po prostu musimy pracować z tymi wszystkimi przekonaniami, z miłością do samego siebie. Nawet już nie godą, nie chcę nawet takich myśli tworzyć, żeby zapobiec, bo y, mamy wpisane pewne rzeczy w nasz plan duszy i ludzie są tak skonstruowani, że kurwa, no czasami nie idzie zapobiec pewnym rzeczom, bo no to jest jak tako, jak tako, mamy tako jakby Jakby taka zasłona dymna na oczach, że czasami nie wiemy. Moja mama też się źle czuła w tym, w tym dniu cały dzień i my byli wszyscy tak jakby pod taką, za taką zasłoną, bo żeby, bo ja się pytam, potrzebujesz iść do lekarza, tego nie, ona go do nie, ona nie chce iść nigdzie, nie? A ja ją nie pakła za fraki i nie wyciągła ją tam, bo też miała, jak, jakby w zaćmieniu po prostu to było wszystko, jakby to wszystko się miało wydarzyć, bo tu niesamowicie ważne procesy się zadziewają. I też e, chciała coś jeszcze powiedzieć. Aha, no i tak idąc ta, tam też do tego szpitala, co jest do mnie niesamowitym wyzwaniem, bo nienawidzę tych miejsc i w ogóle i, em, i tak sobie myślę, kurwa, kiedy, kiedy ja będę czuć e, taki spokój i, i, i kiedy ja w końcu odpocznę. No nie ma, kurwa, my żyjemy na e, materii turbulen-, turbulenta, materia turbulenta, to jest Ziemia, planeta Ziemia, gdzie największym pożądanym pierwiastkiem jest ból, a ten ból natomiast jest używany do tego, żeby nasze dusze się rozrastały. One w bólu się, kurwa, rozprężają. One w tych doświadczeniach rosną, one wzrastają, tak jak bambus wsadzony do ziemi, potrzebuje pięć lat, zanim wypuści pierwsze jakieś tam listeczki, potrzebował iść na dół, do korzenia, do tej największej ciemności, gdzie tam najwięcej czerpie tych budulców do wzrostu. I kurwa nie będzie lekko. I ja też ktoś mi może powiedzieć, że to jest program, że ja se go tak wsadziła, bo teraz ten ezoteryczny świat leci tylko na, na fali, oni wszyscy mają miłość tylko i światło, żygają aż tym wszystkim na dół i się od-, o, gadają, że to wszystko idzie tak leciutko, te programy, te, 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 te traumy, my tego nie musimy w ogóle dotykać, bo to same się zrobi, to tam tu, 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 zrobię takie oczyszczenie i mi to same przyjdzie. Nie, kurwa. Tam nie wejdzie, nie wejdziesz przez jakiś srutututu i przez jakąś medytację, tylko to trzeba do końca poczuć, to co tam jest za-, zablokowane, zamknięte. Ja miała w brzuchu tyle lęku zgromadzonego z mojego dzieciństwa, że on mi teraz odpalił dopiero, bo ja w tych procesach wszystkich moich do tej pory się zastanawiała, czemu ja tego lęku nie dotykam nigdy przy tych, ja tam inne tematy dotykała i ten lęk był cały czas jakby, tylko go tak troszeczkę liznęłam i zaś nie, nie wchodziłam tak głęboko. Ale teraz przy tej sytuacji z mamą, jak mi odpierdolił ten lęk, ja go nie umiałam uspokoić, nie umiałam po prostu go ro-, roz, roz, jakby rozbić tym, żeby w te czuci, weszła w te czuci, ale on nie puszczał, to kilka dni nie puszczało, bo tego tam było tyle w tym moim ciele zablokowane i dlatego to też te sytuacje wszystkie są do nas tym takim, tą szansą, żeby wyciągnąć to z tego ciała i jak ja już potem na wieczór, że se tak siadła i zaczęła oddychać głęboko do tego, do tego, do tej emocji, tego lęku, to po prostu zaczęło to puszczać i ja się zastanawiam, co ja mam z tym zrobić. To jest tak dużo tego, że mnie to chyba po prostu zabije. A dostałam taką odpowiedź od wewnątrz, że ja mam to totalnie otworzyć i w to full, na fulla wejść i pój-, przepuścić to tak, żeby nie, nie chcieć się tego pozbyć, żeby nie robić niczego, żeby się tego pozbyć, żeby w tym siedzieć i, i żeby to przepuszczać w ciemności mojej, w takiej mocnej ciemności, w komnacie ciemności. No i to wszystko Pokazało mi jeszcze bardziej, w jakim my teraz są miejscu i w jakim my teraz są momencie na tej planecie Ziemia, w jakich my są transformacjach. Nie będzie tutaj innej drogi jak do takiej, że każdy z nas osobna zrobi porządek z tym całym syfem i całym tym gównem. Bo człowiek, który jest cały czas opanowany tymi wszystkimi swoimi traumami, tymi emocjami, to on będzie kąsał, będzie uderzał na zewnątrz. Ale człowiek, który już dokładnie opróżnił ten cały zbiornik energetyczny z tych wszystkich, z tych wszystkich emocji, tych wszystkich ja nie dość dobra, nie taka jak trzeba, niekochana, niechciana, nielubiana, nie taka, muszę się zmienić, muszę się przypodobać innym, żeby mnie kochali. I cały czas na zewnątrz próbowanie dążenia, na zarabianie na te, na te wszystkie, na tę akceptację tych ludzi, no bo tak, są my tak skonstruowani, że pragniemy akceptacji i miłości, ale nie ma innej drogi jak do tego, że najpierw zrobimy to od środka z nami. Dopóki jest też coś takiego, że umówiliśmy się tam na górze na te kontrakty, które, nam, które, które ten człowiek, który na przykład nas tam mocno triggeruje, powiedział, ja to zrobię, będę ci tak dopierdalał, że ty w końcu dojdziesz do tego miejsca, że ty zrozumiesz, że nie, że ty chcesz być kochaną na zewnątrz, ale że ty jesteś tym, ty jesteś miłością, ty się składasz z tego, ale nie ta srutututu miłość, co, co plują i żygają nią i udowają, że jest tak wspaniale, a w środku mają zbiornik bagna. No, Ta, ta świadomość tego, że to ja jestem miłością i ja nie potrzebuję, żeby mnie ktoś kochał, żeby mnie ktoś akceptował, ale mogę żyć we wspaniałej relacji na poziomie oczu, na poziomie oczu z drugim człowiekiem, który tak samo jest do siebie swoim źródłem, z Bogiem wspólnie. On nie będzie szarpał z ciebie i nie będzie cię ciągnął za, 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 za fraki i go dej, dej, bo ja jest żebrok i on nic z nim, a ty mi musisz dać, ty mnie musisz napełnić. Ja na przykład w nowym związku, który pragnę mieć z kimś nowym, czego, czego najbardziej, czego najbardziej nie chcę, to oczekiwań wobec mnie, bo ja nie muszę niczego spełniać wobec tego drugiego człowieka, ja nie będę do niego matką, opiekunką ani niczym, ale będę jakby w wolności i we współdzieleniu z tego, co mi nadbyło z tego zbiornika, bo ten zbiornik wypełniamy miłością do nas samych, ale na, z nadwyżką się dzielimy, a nie z pustką albo z połową. Dlatego ten drugi człowiek też musi się sam napełniać, żeby wejść do tej relacji, którą teraz ten świat przygotowuje do nowych, do ludzi, którzy mieli ta odwaga, żeby zrezygnować z tego, co stare, co tam już naprawdę te relacje kontraktowe, te, te relacje dealowe, te, te, te relacje, które polegały na tym dej, a ja ci oddam.
Te relacje, które polegały na tym, żeby deficyty tego drugiego człowieka zapewniać i wasze deficyty, lęk przed przetrwaniem. Ja, jest to kurewnie ciężko wejść w te lęki o przetrwanie, z przetrwaniem, lęki samotności totalnej, lęki, że nikogo obok mnie nie będzie, że, że nie dam sobie rady sama. To wszystko po kolei trzeba się z tym sprostać. Lęk, że straca coś, lęk, że straca dzieci, lęk, że straca dom, lęk, że straca y, rodzina, jak powiem swoja prawda, lęk, że mnie odrzucą. To wszystko po kolei ja się z tym mierzyła przez ostatnich siedem lat, naprawdę, wierzcie mi. I teraz to pójdzie wszystko szybciej, bo już jedni, już jedni zrobili ta robotę i wiedzą, w jakim kierunku idziemy. A w tym idziemy, że musimy przez to przejść, że musimy wleźć do cyklonu tego wszystkiego i to wszystko wyprowadzić się z tym, zmierzyć, zmierzyć się twarzą w twarz z tymi wszystkimi lękami, z tymi wszystkimi brakami i wypełniać po kolei, krok za krokiem te wszystkie części, przy, przywracać do domu. Ja nie jestem zwolennikiem powiedzenia tego, że dusza jest poszatkowana i rozproszyła się, kurwa, na wszystkie strony świata. Nie, ona jest w nas, my są całą pełnią, ale niektóre części nas są w takim zaćmieniu, zaciemnieniu i teraz trzeba je powyciągać z tych piwnic po kolei, te wszystkie wewnętrzne dzieci i ukochyw-, ukochiwać każdą ta część, czyli ta część, która się nie, nie chce, która jest nie tako jak trzeba, ukochać, dać i zaopatrzeni. Ta część, która myśli, że nie dam rady, bo mi odpalił w tej pierwszej dobie, czy tam tych dwóch pierwszych dniach, jak mama była w, w takim stanie, odpalił mi lęk, że nie dam sobie rady, że nie mam wsparcia, że czuję się sama, że nie, że nie mam tego obok, obok mnie kogoś, kto mnie może wesprzeć. Ale potem od razu zrozumiałam, że to jest moja mała dziewczynka, którą chce mamy, którą chce taty, który chce dziadka, który był do niej wsparciem. A teraz to jest moje zadanie, moje zadanie tej dorosłej Asi, która jest połączona ze swoją pramatką, która to jest po prostu taki power, taka potęga, bo to nie idzie na ludzki sposób opowiedzieć, jako tam jest potęga, kiedy pramatka mnie zasila od środka, kiedy idzie wsparcie jeszcze od rodziny duchowej, którzy wszyscy stoją w jednej myśli i nie zasilają tego gówna, tego Matrixa, że jest choroba jakoś i że jest jakiś stan krytyczny i że tam coś kurwa jest, co oni sobie wymyślili i wypowiedzieli i chcą mnie jeszcze w tym lęku trzymać, bo to jest ich strategia, trzymać człowieka w lęku. Oni chcą, żeby my byli w lęku, żeby my się bali, żeby my zapomnieli o naszej mocy i naszym, naszej potędze. I to chcę Wam powiedzieć na, na dzisiaj. I mam nadzieję, że to dotarło do Was, jak bardzo ważne jest bycie w tym tu i teraz, w tym właśnie, bo życie może się z sekundy na sekundę zmienić, całkowicie może się coś wydarzyć takiego, że Was wypierdoli totalnie z orbity. Ale ja widzę wszystko, że cały czas mam program nowy, który sobie wmontowałam, że wszystko mi sprzyja, że życie mnie wspiera, że jestem ukochana, jestem w zaopatrzeniu, jestem w połączeniu, nie ma, że tutaj sama, mam mnóstwo ludzi wokół siebie. Oczywiście To nie jest tak, że cały czas tak mam. One po prostu mi idą fale różne i upadą, upadą, kurwa, i będę upadać do końca moich dni. Ale z tobą oczepuję ten popiół i ta korona ustawiam znowu do pionu i ida, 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 ida i nie poddam się, bo mam program wmontowany, że nic nie jest tak trudnego, żeby ja sobie z tym nie poradziła, że wszystkie wyzwania widzę jako niesamowity rozwój do mojego jeszcze lepszego życia, które sobie tworzę teraz sama i za którą ja jest odpowiedzialna, za te wszystkie moje przekonania, w które ja uwierzyła. I nie dam sobie wmówić jakiegoś gówna od jakiegoś patałacha, który twierdzi, że on wszystko lepiej wie, bo się studiował i jakieś książki czytał. Gówno mnie to obchodzi. I po prostu wiadomo, że ja do mamy głowy nie wlezę i nie zrobię ich tych przemian, ale ona ma szansę teraz naprawdę otworzyć się też na moja w jakiś sposób pomoc czy porada i, i tak dalej, nie? Także chyba wszystko powiedziałam i dziękuję Wam za Wasze też wsparcie. Proszę Was też o wsparcie. Jakkolwiek umiecie mnie wesprzeć, jeżeli te filmiki Wam e, też pomagają, to też Was proszę o jakąś wirtualną kawę, ale gdziekolwiek możecie, nawet słowem czy modli- modlitwą, no ta modlitwa to wiecie, nie, nie biera tego pod uwagę, że to jest ta religijna modlitwa, ale taka intencja, wspieranie w, w myślach po prostu o zdrowie, nie na tym skupianie się na tym, co jest nie tak, tylko projektowanie tego, co chcemy do, do tego, co ma być, a wszystko dzieje się do naszego dobra. Wszystko, co tutaj się dzieje na tej ziemi, dzieje się do naszego dobra. Największe katastrofy i największe tragedie waszego życia dzieją się dla waszego dobra i wyłączcie umysł, jak wam napierdalo słowami, a mogła temu zapobiec, a ja mogła coś zrobić, bo on tak odpala na początku. Poczucie winy, odpalają te stare programy od poczucie winy i ja teraz nie, nie zabrała mamy do szpitala i ja jeszcze go dała kiedyś, że ją w doktorów nie wierzę, to ona się może bała z tego powodu mi powiedzieć, albo coś tam, albo coś tam. Nie ma czegoś takiego, wymazujemy to, ten umysł nie może nam po prostu tam cały czas, ja walczyłam z tym przez dwa, dwa dni z taką myślą, nie? Że się czuję winno teraz, no ale to jest wszystko chłam umysłu, który chce nas jak bestia ściągnąć i dopóki my nie zaczniemy nad nim panować i wiedzieć, że my nie są nim i nie identyfikujemy się z nim, bo on idzie z autopilotu, tylko wy, wypluwo to, co my już znamy i to, co wiemy i to, co zostało na, w nas zapisane. Wiecie, jak nasze babcie lamentowały, o ja, o Jezusku Maryjo, co teraz to będzie, ja pierdolę, koniec świata. I one nam dały dużo tych, tych wszystkich tych takich tych bodźców I, i tych programów, i tych takich nawyków, jak my reagujemy też na sytuacje, które się wydarzają, takie, które nas przerastają, nie? Także bardzo Was uczulam i zapraszam Was też do pracy wewnętrznej nad sobą. To jest teraz ten czas, już nic nie ostanie się, naprawdę idzie na grubo. I teraz jeszcze te kolejne miesiące. Listopad był mega, nie wiem jaki będzie grudzień, ale to, co słyszę od ludzi takich też, co już są naprawdę daleko z tymi prog-, z tymi swoimi procesami, to byli naprawdę na, na pyskach leżeli jak na Pekińczyka, naprawdę wierzcie mi, i ja też. No, ale idziemy w tym kierunku, żeby to wszystko się oczyściło, bo do tego nowego nie wlezymy z tym starym chłamem i z tym starym gównem tej całej, tej całej, tych, tych wszystkich kłamstw, że nie damy rady, że potrzebujemy nie wiadomo czego, że coś tam, coś tam. To wszystko jest po prostu do przemiany i do zamiany. Dlatego e, dziękuję Wam teraz za uwagę i mam nadzieję, że za, i nie wiem kiedy się tutaj znowu pojawia, ale dzisiaj miałam taki impuls, żeby sobie pogadać sama ze sobą i z Wami. Dziękuję bardzo. Do następnego razu.